Witam wszystkich. Miło mi powitać Was na moim kanale. Dzisiejszy film będzie o żarówkach L E D. Kilka dni temu poszedłem do sklepu Biedronka i w pojemniku z uszkodzonymi urządzeniami znalazłem ogromną ilość żarówek L E D, które po prostu zostały wyrzucone do utylizacji. Było ich bardzo dużo, ale wybrałem tylko sześć sztuk, aby poeksperymentować z nimi i nagrać film, pokazując Wam, jak łatwo można naprawić taką żarówkę. Można to zrobić nawet bez specjalistycznych narzędzi i bez szczególnej wiedzy z zakresu elektrotechniki. Więc po kolei. Zaczynamy rozbierać ten element oświetleniowy. Widzicie, że przyłożenie pewnej siły do klosza pozwala uwolnić go od korpusu oprawy. To wcale nie jest takie trudne. Odkładając klosz na bok, widzimy płytkę z samym układem i diodami L E D. Teraz musimy bardzo dokładnie przyjrzeć się wszystkim diodom. Otóż, po przejściu wokół płytki widzę dwie przepalone diody, widać to wizualnie, czyli są one poczerniałe lub mają małe czarne kropki. Prawdopodobieństwo, że się spaliły, wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Znalazłem odpowiednią tubę, aby zamontować w niej oprawę, aby nie upadła i dobrze trzymała się w pozycji poziomej. Przystępuję do sprawdzania wszystkich diod. Do tego służy mi laboratoryjny zasilacz, który mi służy nie tylko do sprawdzania diod L E D. Chociaż istnieje specjalne urządzenie, które wykrywa uszkodzenie diod L E D. O nim opowiem w następnych filmach. Na razie skorzystamy z zasilacza. Najpierw musimy określić, ile voltów ma jedna dioda. Robię to etapami. Po pierwsze, ustawiam zasilacz na trzy i pięć dziesiątych wolta i sprawdzam, czy dioda świeci, czy nie. Jeśli dioda nie świeci, zwiększam napięcie do siedmiu voltów i sprawdzam ponownie. Jeśli dioda zaświeci się, ale nie pełną jasnością, oznacza to, że w jednej diodzie znajduje się około trzy kryształy, które mają łączną wartość napięcia dziewięciu voltów. Ale wystarczy nam siedmiu voltów, aby sprawdzać te diody. Tak więc u mnie też tak wyszło, w tej żarówce L E D używane są diody z trzema kryształami, czyli na dziewięć voltów. Dalej wszystko jest bardzo proste, sondami łączę się z diodami i sprawdzam ich sprawność. Z tej kontroli stwierdziłem, że dwie diody, które miały czarne kropki, rzeczywiście były spalone. Nie będę pokazywał całego procesu, ponieważ zajmuje to bardzo dużo czasu i oczywiście staram się nie zabierać wam tego czasu. Tak, podczas kontroli okazało się też, że niektóre z diod uległy degradacji, ich światło było znacznie słabsze niż światło innych diod, więc trzeba je również odrzucić. W przeciwnym razie wkrótce po prostu szybko przestaną działać.
Przyjaciele, po sprawdzeniu wszystkich diod, przechodzę do drugiej żarówki, ponieważ chcę z dwóch żarówek zrobić jedną. Zobaczyłem, że diody są tego samego rozmiaru i najprawdopodobniej można je wymienić. Rozbieram drugi klosz i widzę, że tutaj również są uszkodzone diody. Ich ilości, oczywiście, nie znam, ale patrząc na konstrukcję samej płytki, dochodzę do wniosku, że lepiej będzie naprawić właśnie ten drugi klosz. Same diody też były na dziewięć woltów, co idealnie pasowało do pierwszego klosza. Podczas sprawdzania diod okazało się, że trzy z nich były spalone. Tak, przy okazji, pamiętajcie, że dioda ma biegunowość, jest plus, jest minus, dlatego należy je sprawdzać w obu kierunkach, ponieważ, jak się okazało, niektóre diody były obrócone w drugą stronę. No cóż, przyczyna została znaleziona. Trzeba było tylko wylutować spalone diody i odpowiednio wylutować inne diody z płytki dawcy. Tutaj, oczywiście, pojawiło się pytanie, czym wylutować diody? Lutownica rozgrzewa szkło diod i prowadzi do ich uszkodzenia. Nie miałem nic innego. Wiem, że są specjalne stoły grzewcze z promieniowaniem podczerwonym, które rozgrzewają płytkę i umożliwiają lutowanie elementów S M D, ale ja jeszcze takiego nie mam. Postanowiłem skorzystać z metody prowizorycznej. Metoda polegała na tym, aby zrobić z zapalniczki samochodowej element grzejny z dolnym podgrzewaniem płytki. Na szybko zbudowałem taki stolik, podłączyłem go do akumulatora samochodowego i proces ruszył. Wymieniłem spalone diody na dawcy, podłączyłem lampę do plafonu, no i oczywiście wszystkie diody zaświeciły.
Oczywiście poza kamerą jeszcze raz sprawdziłem wszystkie diody i znalazłem jeszcze cztery sztuki, które trzeba było wymienić. Tak, jeszcze świeciły, ale już zaczynała się widoczna degradacja kryształu. No cóż, przyjaciele, na tej nucie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeśli podobało się wideo, dać kciuk w górę i oczywiście czekać na moje nowe filmy. Do zobaczenia w nowych filmach.